Szczęść Boże o starożytnej Lechii, w tym Carodomie, Krakowie, krótki rys. Grecy, Włosi i wiele innych ludów i krajów, często i tacy, o których słuch już zaginął, mają swoją starożytną historię, ale nie mogą mieć jej Polacy. Nawet czasy siódmego i ósmego wieku naszej ery to ma być okres niepewny, bajeczny, gdzie panował legendarny król Krak, a potem krótko jego córka Wanda. Taka, w cudzysłowie, historia serwowana jest nam od początku zaborów, przez dwudziestolecie międzywojenne P R L i nadal przez te ponad już trzydzieści lat. Jednak wedle ocalałych kronik Kraków został założony około roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego przed naszą erą przez władcę nazywającego się Car. Car to bardzo starożytne słowo sprzed historycznego Rzymu czy nawet Grecji i oznacza po prostu pana, króla, władcę. Nie było to imię własne. Wedle kronik car założył swoją stolicę, którą nazwał Carodom, czyli dom cara. Miała się ona znajdować na Stradomiu. Jak widzimy, pierwszy człon został zmieniony, prawdopodobnie celowo, drugi został oryginalny. Potwierdzeniem tego jest na przykład słynne, w cudzysłowiu, opisanie świata Ptolemeusza z drugiego wieku naszej ery, który mieszkał w Aleksandrii i który opisał ówczesny, znany świat. Jest tam zaznaczonych kilka miast na terenie dzisiejszej Polski, a przypominamy, iż jest to drugi wiek naszej ery. Śmiesznym byłoby też zakładanie, że skoro mapa jest z drugiego wieku naszej ery, to miasta te powstały w tym czasie lub tylko nieco wcześniej. Na tej mapie zaznaczony jest i Carodom, Kraków, pod łacińską nazwą Carodonum. I nie nazywajmy też tych miast osadami, jak i Carodomu sprzed blisko czterech tysięcy lat osadą. Słowiańskie miasta, sławiańskie, jak mówi doktor Jan Sas-Zubrzycki, o nim jeszcze poniżej, czasów starożytnych były często kilka razy większe od uznanych miast starożytnych Bliskiego Wschodu.
Skoro jesteśmy przy doktorze Janie Sasie Zubrzyckim, architekcie kościoła świętego Józefa na Podgórzu, powszechnie uznawanego za architektoniczną perełkę, to należy polecić między innymi jego książkę wydaną w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, gdzie pisze i o zakłamaniu polskiej historii sprzed roku tysięcznego. W cudzysłowiu nie Słowianie, a Sławianie, tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Nie tylko wybitny architekt, ale i znawca Polski czasów przedchrześcijańskich. Jest niewątpliwie niedoceniony i zamilczany w znacznej mierze ze względu na zajmowanie się Polską sprzed roku dziewięćset sześćdziesiątego szóstego i szukanie tutaj prawdy. Książka ta dostępna jest darmowo w internecie na kanale YouTube, w cudzysłowiu bez chaosowania. Link będzie w opisie pod filmem. Jak i na tym kanale inna bardzo wartościowa pozycja doktora Sasa Zubrzyckiego, w cudzysłowiu Bogoznawstwo Sławian, którą przy tej okazji również polecam. Pamiętamy wszyscy o słowach Pana naszego Jezusa Chrystusa, w cudzysłowiu prawda was wyzwoli. Wyzwoli także prawda o historii Polski czy innych rzeczach ważnych dla Polski, jak na przykład o Smoleńsku. Napiszę tylko, by nie wspominać o samolocie, iż liczba osób w doniesieniach medialnych pociągu specjalnego do Smoleńska wahała się od siedmiuset do dwustu osób, a zdjęcie bardzo ważnej osoby w polskiej polityce od początku lat dziewięćdziesiątych, osoby poprzedniej ekipy rządowej, wychylającej się z okna pociągu na stacji na Białorusi, dokumentującej jazdę pociągiem, jest sfałszowane. Wedle kronik pierwszym królem Polski był Asarmotch, inaczej Sarmatch, zapisywane z bezdźwięcznym H, na końcu spolszczone w cudzysłowiu Sarmata, który został sprowadzony przez mieszkańców terenów dzisiejszej Polski, by został jej oficjalnym królem z terenów dzisiejszego Iranu, Persji, gdzie mieszkali Ariowie, Prasłowianie, Prasławianie.
Sprowadzony wraz z całym klanem ze względu na to, iż Sarmaci słynęli z dobrego zarządzania i bojowości oraz znakomitej jazdy konno. Jego synem był Kodan, który założył Gdańsk, który również nie nazywał się Gdańsk, tylko Kodan, od imienia założyciela, który był królem. Codan, Gdańsk jest starszy od Carodomu, Krakowa, około sto pięćdziesiąt lat. Morze Bałtyckie było nazywane Morzem Sarmackim albo Morzem Kodańskim, co zostało odnotowane na starych mapach. Jak i duńska wyspa Bornholm była słowiańska i nazywała się Kodanowia. Ślady tego są w pewnym stopniu w słynnym, w cudzysłowiu, Hamlecie Szekspira, którego akcja toczy się w przybliżeniu w jedenastym wieku i jest tam mowa o walkach z Polakami, o których w tym czasie nie uczą nas jednak w szkole. Być może był to czas, kiedy Kodanowia stała się, jak dotąd, Bornholmem. Wracając do mapy Ptolemeusza z drugiego wieku naszej ery, są tam miasta jak Calisia, co łatwo każdy rozpozna, że to dzisiejszy Kalisz, ale i miasta pod innymi nazwami, jak wspominany Carodom, ale i Setidawa, co odkryto, że jest to Konin, a Oskalis, który ma być dzisiejszą Bydgoszczą. Budorgis, najprawdopodobniej Brzeg. Co do Kodanu, Gdańska, to niedawno na wyspie Spichrzów, w samym centrum miasta, archeolodzy odkryli dębowe pale portowe, liczące trzy cztery tysiące lat. A zatem nie mieszkali tam półdzicy nasi przodkowie w niewyprawionych skórach, którzy ledwie wyjechali od brzegu łowić rybki małą łódeczką, tylko był zorganizowany port. Podobnie odkrycia w całej Polsce. Wedle badań genetycznych profesora Grzybowskiego z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, przodkowie nasi żyli na ziemiach dzisiejszej Polski nieprzerwanie od blisko siedmiu tysięcy lat, a badania amerykańskie pokazują czas jeszcze dłuższy. Dlaczego zatem Kraków, a nie Carodom? Rzeczywiście Carodom dostał nowe miano od Kraka, Krakusa, Grakchusa. Król Krak, nie książę, król, Czuł się do tego uprawniony, bowiem Kraków mocno podupadł. Schyłek starożytności i początek średniowiecza. Był to okres wielkich zaraz. Szacuje się, iż nawet zmarła jedna trzecia ludności Europy, najazdów, przemieszczeń ludów i bardzo niekorzystnych zjawisk pogodowych. Dodatkowo w dawnej Lechii, w uproszczeniu Polsce, króla wybierała starszyzna plemienna, ówczesna szlachta i tylko tacy. I zwykle było tak, iż ustanawiał stolicę tam, skąd pochodził. Król Kaślicz w Kaliszu, Kodan w Kodanie i tak dalej. Mieszko zaś, czyli Mieczysław, ojciec Bolesława Chrobrego, pochodził ze Szczecina, który nazywał się wówczas Szczyt, która to nazwa, jak i pochodzenie Mieszka Mieczysława też są ukrywane. Zatem król Krak, Gracchus, założył stolicę w Carodomie, który podniósł z upadku i nazwał ją od swojego imienia. Dodatkowo, wedle informacji, które są dostępne, miał też drugą stolicę, którą była czeska Praga. Praha, w nim Czesi i inni wydzielili się w osobny naród i państwo. Zwróćmy uwagę, iż o naszej królowej Wandzie mówi się, iż była królową, będąc władczynią państwa, a nie księżniczką. Przynajmniej tyle prawdy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku odkryto w Polsce tak zwaną wazę z Bronocic koło Krakowa. Jest na niej wizerunek wozu kołowego. Badania polskie potwierdziły ekipy zagraniczne. Jest to najstarszy wizerunek wozu kołowego na świecie, starszy około sześciuset lat od wizerunku sumeryjskiego. I jaka jest tego recepcja? Mogę być pewny, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent Polaków tego nie wie, a jaki procent krakowian? Chyba nie będzie dużo lepiej. Gdyby to zostało znalezione na terenie Niemiec, cały świat by o tym wiedział. Tymczasem na internetowej stronie Muzeum Archeologicznego w Krakowie nie reklamują tego jako swój walor. Trudno się o tym dowiedzieć z tej strony. Tak się złożyło, iż wraz ze wzmożonym zainteresowaniem tą wazą zniknęła ona z ekspozycji. Pytani o to w muzeum w swoim czasie mówili, że przechodziła konserwację, a teraz szukają miejsca dla niej, bo to bardzo cenny eksponat. Szukają miejsca we własnym muzeum. To szukanie miejsca trwa do tej pory, więc już przynajmniej cztery lata.
Informacje o wazie wycofanej z ekspozycji można wprawdzie znaleźć na internetowej stronie muzeum, ale z trudnością. Nie jest to uwypuklone. Najlepsze jednak jest to, iż wystawiona była kopia, więc szukano miejsca dla kopii, bo bardzo cenna i jak wyżej, nadal szukają w swoim własnym muzeum dla jednej małej wazy. Ktoś może zapytać, gdzie w takim razie są ocalałe starożytne zabytki, jak w Grecji, na Bliskim Wschodzie, Italii. Siedziby mieszkalne budowano u nas z drewna. W starożytności często kamienne były mury otaczające osadę czy miasto i miejsca święte. Buduje się z budulca, o który jest najłatwiej. Poza tym drewniane budynki łatwiej ogrzać niż kamienne. U nas nie było niewolników, którzy pracowali na panów. Świątynie zaś często budowano z kamienia. Świątyń nie trzeba było ogrzewać. W Krakowie była pogańska świątynia z białego kamienia, na Stradomiu całkowicie zburzona, jak i inne w Polsce. Świątynia braci Lela i Polela, królów, którzy za zasługi dla ojczyzny zostali wciągnięci w poczet bogów. Długosz podaje, iż za Mieszka Mieczysława była jeszcze w Poznaniu. Założył król Poznan, Posnan, czyli Poznany. Wielka kamienna świątynia bogini Nyi i jej wielki posąg, która również była żywym człowiekiem, starożytną władczynią Lechii i za zasługi dla ojczyzny przez społeczność została wciągnięta w poczet bogów i uhonorowana świątynią i podobizną w postaci posągów. Z tego, co można przypuścić, postać, zwłaszcza głowa, twarz, wykonane były kunsztownie, aby każdy mógł rozpoznać władczynię. Nie pierwsza byłaby to kunsztowna rzeźba z czasów starożytnych, z terenów dzisiejszej Polski. Taka eksponowana była w Muzeum Archeologicznym w Gdańsku. Głowa mężczyzny w części pokryta napisami, o których poinformowano tylko, że nie zostały odczytane i że to, w cudzysłowiu, wpływy rzymskie. Głowa zaś została znaleziona na terenie dzisiejszej Polski. Opracował prorok Cyprian Polak.